Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w grze Star Wars The Force Unleashed, czyli Gwiezdne Wojny Moc Wyzwolona. Jest to kolejna gra z uniwersum Gwiezdnych Wojen, w którą zamierzam zagrać, bo dawno, naprawdę dawno nie było jakiejś gry z uniwersum Gwiezdnych Wojen. No i cóż, zaczynamy sobie nową grę właśnie w tej grze, Star Wars Force Unleashed. Pokrótce, fabuła tutaj opowiada o... O Jezus. Fabuła tutaj opowiada o stworzeniu Rebel Alliance, czyli tej rebelii całej, tak? Ruchu rebelii, znanej z Gwiezdnych Wojen, tych starszych epizodów. Jeżeli ktoś nie wie, nie oglądał starszych epizodów tej pierwszej, starszej trylogii, to naprawdę polecam wam obejrzeć. Pojawia się tutaj kilka postaci z części właśnie starych części Gwiezdnych Wojen, więc zobaczymy na pewno Leję, zobaczymy być może chyba też Obi-Wana, Luke'a i jeszcze parę innych takich postaci znanych z starej trylogii. My zaczniemy sobie nową grę i całą fabułę po prostu zobaczycie tak naprawdę na świeżo tutaj. Ja w tą grę już grałem i znam tą fabułę, także nic mnie tutaj nie zdziwi. Chociaż dawno nie grałem w tą grę, więc fajnie będzie sobie odświeżyć całą tą historię. Także zacznijmy sobie nową grę na poziomie... Aha, tutaj mamy do wyboru też DLC, także nie, my zaczniemy sobie Star Wars The Force Unleashed, czyli tą standardową kampanię. Myślę, że na poziomie średnim, czyli na wojowniku Sith, jest to nieco trudniejsza przygoda, bla bla bla. Tak, bo myślę, że to będzie dobry poziom akurat dla mnie. No i oczywiście dawno, dawno temu w odległej galaktyce, tak? Jest! Gwiezdne Wojny. Moc wyzwolona, oh yes! <laughs> Będę jako lektor tutaj. Jeszcze chwila, a galaktyka pogrąży się w mroku. Starą Republikę zastąpiło złe Imperium Galaktyczne, które teraz sprawuje rządy terroru, bla bla, w nielicznych coś tam, coś tam, nie pamiętam. Prawie wszyscy rycerze Jedi zostali zabici, tylko nielicznym udało się uciec przed siłami Imperium. Oh yes! Szpiedzy Imperatora odkryli, że na Kashyyyk, ojczystej planecie Wookiech, ukrywa się samotny rycerz Jedi. Aby go zniszczyć, wysłano Lorda Sithów Dartha Vadera. Oh yeah! Darth Vader! Tak, to pamiętam, że pierwszy rozdział, pierwszy etap przechodzi się Lordem Vaderem. Także to jest coś. Ach, dobre Gwiezdne Wojny. Mhm.
Oh yeah. Dzień dobry. Yeah, Lord Vader. Dzień dobry, panie Lordzie Vader. Tak, leżą szturmowcy, pełno trupów. Vader ma to w nosie. Vader jest kozak, jak widzimy. Zobacz, co to... O, cześć.
Lord Vader, we were ambushed upon arrival, but I have the situation well in...
I have no interest in your failures, Commander. I am here on a mission of my own.
Oh yeah. I czy to już będzie gra? Oh yeah. Idziemy Lordem Władkiem, tak zwanym. <laughs> Oh yeah. Tak wygląda Lord Vader. O, moja kapsuła odlatuje. Super. Jak widzimy, wielka naparzana. Chociaż, wiecie co? Coś mi się tutaj nie podoba. A mianowicie głośność gry. Troszkę jest jakby taka za mała, moim zdaniem. Teraz powinna być lepiej. Okej, idziemy Lordem Władkiem. Jak widzimy, naparzana z łukami jest. Ja naprawdę nie pamiętam sterowania za bardzo, więc gra będzie musiała mi to poprzypominać trochę i nie wiem, czemu mam dziwne zacięcia. Hello! Fajną rzeczą jest to, że mogę, mimo nawet, że ten szturmowiec jest moim sojusznikiem, ja go mogę sobie podnieść i rzucić w Łukiego na przykład, o bam, proszę bardzo. <laughs> Trafiłem jednego z Łukiego, jednego z Łukich. Dobra, ale więcej moich szturmowców nie będę gnębił. Dzień dobry. Aby zwiększyć siłę pchnięcia, wciśnij i przytrzymaj E. Łup. Bang! Here's Vader! Hello? Dobra, mogę już się ruszyć? Dziękuję. Ej ty! Łuki! Won! Jeszcze jeden tu był. Spadalski! Okej. What the hell? Nie wiem, co to za zacięcia. Naprawdę nie mam pojęcia! Mam nadzieję, że przeminą.
Być może, nie wiem, action troszeczkę gryzie się z tą grą. Zresztą sami widzicie, są lekkie przycięcia. Okej, mogę walnąć kamieniem w Wookiech. Oh yes! To lubię w tej grze. Boom! Yeah! I Vader dziarsko idzie przed siebie. Nie patrzy na przeciwności. Oh, hello. Drzewo się rozwala. Dzień dobry, panie Wookiee. Ła! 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 Okej, mogę chwycić. Mogę rzucić. O, i mogę też się bronić. Pod Q... Nie, pod R się bronię. O Jezu, Vader może skakać, super. Widzieliście kiedyś Vadera skaczącego? Bo ja nie pamiętam. Ej, troszkę mi się pelerynka tutaj... Pelerynka się popsuła. Ale o, jest, okej. <laughs> Dzień dobry. Spadalski. Vader idzie, odsunąć się. Wszyscy z drogi, Vader idzie. Czekajcie, czy ja mogę... O, what the fuck, co to było? Kto mnie rzucił drzewem? Okej, mogę ściąć to drzewo? Nie, nie mogę ściąć drzewa. O, widzę jednego Łukiego, dobra, ale Vader mógłbyś się troszeczkę pospieszyć. Kamień. Łup! Hello! Ty, szturmowiec, chodź, pomożesz mi. BUM! Fuck, nie trafiłem. Ja! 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 Oh yes! Kto mnie tu jeszcze strzela? Won! Won, mówię! To wszyscy? Wszyscy. Superowo. Bum. Ej, gdzieś tu jeszcze... Gdzieś tu jeszcze... A jest tutaj Łuki! Hej! Bum! Muszę wypróbować to Q. Bo tym Q mogę złapać. Chyba... O, tam są łuki. Zaraz ich złapiemy, chodź. Wow. Hej! Chodź daj. O, mogę go dusić, ale fajnie. Oh yes. Ej! Jo, spadać! Jo! Już to wszystko? Boże, jakie cieniasy. Ale nie no, Lord Vader to jest po prostu Lord Vader. O, masz jeszcze, walnę cię w dach. Ty tam sobie zostaniesz. Czy jeszcze żyjesz? Nie? Złaź na dół. O, matko. Widziałeś, rozwaliłeś swój dom, no. O, fuck, trochę ich tu jest. Ciebie podniosę i rzucę w tego. Jeszcze chyba mogę zrobić taki trik jak... O, właśnie. Hop. Jach, jach. Czekajcie, muszę to wypróbować. Ugh. No, słabe ma to pchnięcie troszeczkę. Bum! Oh, no!
Tego nie mogę chwycić, nie. Ale mogę to ściąć! Won! Z drogi, bo... Au! Shit. Hej! Dajcie mi ten... Nie, nie, nie chcę szturmowca, chcę ten kamień. I... Wu! O Jezus! Ej ty! Spadaj! Spokojnie, moi mili. Chodźcie ze mną. Ty, szturmowiec, chodź. Chodź! God damn it, nie słuchają się, no. No co poradzić? Ej ty! Won. Jeszcze cię dobiję? Nie, nie mogę cię dobić. Ech. Trudno. Okej. Tu jest jakaś chata. Mogę do niej wejść, ale... O! Panie Łuki! Ty, chodź tutaj. Pod duszę cię ty. A masz! Jeszcze żyjesz? Nope. Okej. Teraz co my tutaj mamy? Okej, winda. Super. O, ale Vader wygląda zarąbiście. Powiedzcie mi, która gra z Gwiezdnych Wojen daje wam możliwość zagrania Lordem Vaderem? No chyba żadna, tylko i wyłącznie Force Unleashed. Pierwsza część oczywiście, bo w drugiej chyba nie gra się Vaderem. A może, nie wiem. Ej, małe łuki! Won. Ej, kolego! Co ty tu robisz? Spadaj. Hu! Hu! Czekajcie, bo coś tutaj mogę... Coś tu mogę zrobić? O, mogę ich odepnąć! Spadajcie! O, ale rozruba! Sorry, nie chciałem... <laughs> O, matko boska! Ja nie chciałem, naprawdę! Won! Ja! Ej, ty! Hu! Ej, kolego! Nie dotykamy zbroi, tak? Pierwsza zasada, nie dotykamy. I nie strzelamy, won! Ho, poleciał do lasu. To. Dobra, teraz mamy tutaj rozwidlenie. Mogę iść w prawo, mogę iść... Co się dzieje? Okej, nie mogę iść już tędy, super. O, cała brygada idzie. Ale nic, nie mogę niczego podnieść, fuck sake. O matko, jeden zleciał. <laughs> O, drugi zleciał, o, <laughs> to oni sami się zabijają, więc ja nic nie muszę robić, ty. Won, mówię. Ej, ty! Chodź tutaj, chodź tutaj. Mam cię, ty. Spadaj. Bum! Do lasu, ale już, tam gdzie twoje miejsce. To jeszcze nie macie dosyć? Naprawdę? Okej, sami pospadają. Bum! Won! Won! O, kamehame! Haha! Fuck, żaden nie dostał. Ej ty. Okej, nawet nie umiem równowagi utrzymać, co za gamonie. Proszę nie strzelać, mówię.
Ty gnojku! Dawasz! Ja! Bum. Dobra, nie mam czasu na was. Gońcie się. Spadać! Ja to mam swoją misję, a wy mi przeszkadzacie. Won! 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 A kysz! Poszli mi stąd. Dobra, sam się o to prosiłeś. Sam się o to prosiłeś! Come on! Idzie Lord Vader. Boom! Won! Won! Dobra, nie, rzucę was mieczem chyba. Bach! Oj, zgarnął! Pięknie! A ty co mi tu? A ty co? Spadaj! Do lasu, ale już. Jeszcze ktoś za mną? Nie. Wszystkich wytukłem? Super. Okej, tutaj mamy jakąś świątynię. I to jest chyba mój cel. Oh yes.
Dark Lord! Whatever you want, you won't find it here!
You cannot disguise yourself from me, Jedi.
Turn back!
No. Badass. Hello, Jedi. Ja, ja. I zaczynamy epicką walkę. Woohoo! Boom! Mogę nim ciskać na lewo i prawo. Nic mi nie może zrobić. Boink. Ej, nic nie widzę. Drzewa mi zasłaniają. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ha! O! No i co? Taki byłeś hardy? Ah! No widzisz, na co ci to było? Chodź tutaj. O, osłonił się. Jesteś zaangażowany w pojedynek na miecze świetlne. Naciskaj szybko lewy przycisk myszy, aby wygrać. Udało się. Wygrałem. I mogę nim rzucić. Bum, bum, jeb. Ty, won. Jaki on jest łatwy. Bum! Bum! <laughs> Bum! Ja, ja, ja. Oh shit, będzie we mnie rzucał. O, będzie we mnie rzucał. Oh shit! Czym? Oh fuck, TIE Fighterem! Ty gnojku, chodź tutaj. Już ja cię załatwię. Ja, ja, ja. O fuck, znowu. O fuck, znowu. No, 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 no. Oh shit. Dzik, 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 dzik. Ała, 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 ała. No. Ach, to było piękne. A! Odepchnął mnie. No, ała! O ty, kurna ty. Ja. Oh no! Nie! Dostał. A, no. A! Nie wychodzi mi coś. Nic z tego, kolego. Ała! Oberwałem mieczem. No! Uo! No i co? I co? Taki byłeś hardy?
Już po tobie. Oh fuck, albo nie. Muszę uważać. A! Oh fuck, dostałem TIE Fighterem. No! No! Już po tobie, kolego. Tak jest! Ha! Koniec. Przegrałeś. Chodź tutaj. Bum! O drzewo. O Jezus, Vader był brutalny. Nie ma co. Dzień dobry. I Kamehameha! I do domu. Oh yes. Nie dasz rady, gościu. Yeah.
I sense someone far more powerful nearby. Where is your master?
The dark side has clouded your mind. You killed my master years ago.
Then now you will share his fate.
Hello!
A son?
Run!
Uh-oh. Uh-oh.
Lord Vader.
Ha-ha! Woo!
Come with me. More will be here soon.
Jest! Vader uratował dziecko! <laughs> Ho, jej! Uwielbiam tą muzykę. Ludzie święci, aż mi ciarki przechodzą.
You were weak when I found you. Now your hatred has become your strength. At last, the dark side is your ally.
Oh yeah. Oh.
Rise, my apprentice.
What is your will, my master?
Your training is nearly complete. It is time to face your first true test.
Your spies have located a Jedi?
Yes, Master Rahm Kota. He is attacking a critical Imperial shipyard. Destroy him and bring me his lightsaber.
I shall leave at once, Master.
The Emperor cannot discover you. Leave no witnesses. Kill everyone aboard, Imperials and Kota's men alike.
As you wish, my master.
Oh yes. Obi-Wan!
Ah, Master! Another excellent duel!
Oh, Proxy, you did catch me by surprise. I haven't fought that training program in years. I thought you'd erased it.
<sighs> I'd hoped that using an older training module would catch you off guard and allow me to finally kill you. I'm sorry I failed you again.
<laughs>
Well, I'm sure you'll keep trying. Yeah, but do me a favor. Don't ambush me anytime.
Oh, hello there!
Proxy!
Yes, why are we whispering?
Shh, who's that?
Ah, yes. Your new pilot has finally arrived, Master. Accessing Imperial records.
Captain Juno Eclipse, born on Corulag, where she became the youngest student ever accepted into the Imperial Academy. Decorated combat pilot with over 100 combat missions, and commanding officer during the bombing of Kalos. Handpicked by Lord Vader to lead his Black Five squadron, but later reassigned to a top-secret mission. Is there a psychological profile in there too?
Actually, yes. But it's restricted. Oh, Master, I can tell you she's going to be impossible to reprogram.
<laughs>
Do you know why you're here?
Yes, my orders are clear. I'm to keep your ship running and fly you wherever your missions require.
Did Vader tell you that he killed our last pilot?
No. But I can only assume that he gave Lord Vader good reason to do so. I will not.
Well, let's hope so. I'm sick of training new pilots. What have you done to my ship?
I've taken the liberty of upgrading the Rogue Shadow sensor array. Now you'll be able to spy on any suspect ships within the entire system. You are one of Vader's spies.
You don't need to know anything about my missions except where I'm going. Now, I need to jump to Nar Shaddaa. Can you handle that?
Of course.
No tak. Oh yes. Mamy troszeczkę fabułki tutaj, jak widzicie. Zaraz was troszeczkę zapoznam tutaj ze szczegółami, jak tylko wylądujemy na naszej planecie, bodajże, jeżeli dobrze zrozumiałem. No ale właśnie, mamy tutaj teraz samouczek. Witaj na pokładzie Cienia Łotra, mistrzu. Mam tu salę treningową, możesz poćwiczyć swoje umiejętności mocy oraz techniki bojowe, korzystając z różnych modułów instruktażowych. Zgodnie z poleceniami Lorda Vadera program nadrzędny wszystkich modułów ma dążyć do twojej śmierci, podobnie jak ja. Czyli to jest proxy. Ogólnie tak. Historia, fabuła tutaj opowiada historię właśnie tego jegomościa. Jest to Glenn Marek, jest to uczeń Lorda Vadera. Widzieliście, jak Vader go zwerbował, że tak powiem, tak? I Glenn Marek jest powiedzmy takim mordercą na zlecenie, takim Sithem mordercą na zlecenie. Jego głównym zadaniem według Vadera jest zabicie Imperatora Palpatina i Vader szkolił Glena właśnie w tym celu, ale Palpatine nie mógł dowiedzieć się, że Vader trenuje Glena, bo po prostu no, wydałoby się, że Vader chce zabić Palpatina. I ogólnie Sithowie mają taką zasadę, że uczeń zawsze praktycznie dąży do zabicia swojego mistrza, czyli w tym przypadku Vader dąży do zabicia Palpatina, bo po prostu Sithowie zawsze trzymają się takiej zasady, tak zwanej zasady dwóch, że może być tylko i wyłącznie dwóch Sithów, mistrz i uczeń. No i po prostu, żeby ukończyć jakby swoje szkolenie, no to każdy ten uczeń Sith musiał jakby próbować zabić swojego mistrza i do tego właśnie dąży Vader, jak widzimy, poprzez naukę właśnie Glena, którym my sterujemy. No i zobaczymy, jak rozwinie się nasza przygoda. Nie będę zdradzał wam wszystkich szczegółów. W każdym razie no, zaczynamy tutaj na statku Cień Łotra i mamy wykonać szkolenie. Chwyt to jedna z podstawowych umiejętności mocy. Aby podnieść obiekt za pomocą chwytu, naciśnij i przytrzymaj prawy. Czyli to już znamy. Doskonale. Użyj wsad, aby przemieścić podniesiony przedmiot w przód i w tył oraz w lewo i w prawo. Czyli to znamy, bla bla bla. To robił Vader. No i myszką oczywiście możemy też w górę, w dół i na boki. To jest podstawowy jakby chwyt mocy. Teraz pokaż, że opanowałeś chwyt mocą, używając obiektu do rozbicia tych trzech szklanych paneli. Bum, jeden, bum, drugi i bum, trzeci. Doskonale. <laughs> No tak, każdy jakby Sith musi przejść takie szkolenie, także no musicie się troszeczkę przemęczyć. Chwytu mocą można też użyć do rzucania przedmiotami. Wciśnij i przytrzymaj prawy, aby chwycić przedmiot. Użyj wsadu do wskazania kierunku rzutu, a potem zwolnij prawy. Teraz pokaż, jak posługujesz się nowo nabytą umiejętnością. Chwytaj obiekty i rzucaj nimi w kierunku przerażonych szturmowców. Spróbuj ich przewrócić. Okej. BUM! Jeden. Nie, nie mogę. O, tutaj mogę to rzucić i... Łubut! <laughs> O Jezus Maria! Jak ja to kocham. I sru! O jest, doskonale, mistrzu. Udało ci się ukończyć ten moduł treningowy. Wyjście. I teraz zaczniemy już chyba naszą misję. Tak jest, mamy cutscenkę. Także lecimy na Nar Shaddaa, na naszą misję zabicia pierwszego Jedi.
Proxy, give me the target.
According to Imperial records, Master Rahm Kota was a respected general in the Clone Wars.
You're hunting Jedi.
I bring Darth Vader's enemies to justice. Now so do you.
Master Kota was a military genius, but felt that clone soldiers were unfit for battle. Instead, he relied on his own militia.
So there were no clones in his squad when Order 66 was issued.
And after Order 66, he vanished. Official Imperial records actually claim he's dead.
Why come out of hiding and attack the Empire now?
He wants to be found.
Then we're walking into a trap. How many pilots have you lost before me?
7.
Excellent. Coordinates for Nar Shaddaa are locked. Prepare for light speed.
Uwielbiam humor Gwiezdnych Wojen. Ojej!
Lock down the command center and get that hologram projector up and running.
Yes, sir.
Tell all squads to fan out and funnel any opposition towards us. Explosive charges on levels 2, 5, and 12, just like we planned.
General Kota. He's here.
I've finally drawn you out of hiding. Lower the containment field on Hangar 12 and tell the men to get into position.
Yes, General.
Świetnie. Jak zdążyliście już tutaj przeczytać, usłyszeć, właśnie tutaj ten Jedi, generał Rahm Kota.
Eclipse to Starkiller. I'll be moving the Rogue Shadow out of firing range while you attend to your mission.
O, okej, dobra, spokojnie.
The onboard scanners should be able to track your movements, and I will provide whatever intelligence support I can via your comlink. Captain Eclipse out.
Okej. Tutaj sobie zakończymy, ale zanim zakończymy, no wyjaśnię tutaj to, co mogliście wyczytać z cutscenki. Otóż Rahm Kota, czyli ten generał Jedi, jest to Jedi, który przeżył rozkaz 66. Vader rozkazuje Glenowi Markowi likwidację Jedi właśnie, którzy przeżyli rozkaz 66, a rozkaz 66 był to rozkaz, który wydał w trzeciej części Gwiezdnych Wojen imperator Palpatine. A mianowicie ten rozkaz miał jakby opierał się na tym, że zostaną zlikwidowani wszyscy Jedi. No i taki był plan, ale kilku Jedi udało się przeżyć, jak wiecie, a jeżeli nie wiecie, to polecam obejrzeć wam film. Kilku Jedi udało się przeżyć ten rozkaz i właśnie na tych Jedi polujemy w tej grze. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków, chociaż na pewno byście chcieli, więc na pewno je nagram. Ale jeżeli podoba wam się ta seria, to dajcie mi znać, komentujcie, co myślicie na temat tej serii. Jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, jeżeli znacie jakieś fajne sekrety, czy jakieś w ogóle ciekawostki ze świata Gwiezdnych Wojen, to śmiało piszcie w komentarzach swoje przemyślenia. Także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie! Ej, ej, ej! Dobra, szybka zmiana stylu. Oh yeah! Tutaj było kilku gości, z tego co pamiętam. Ło, o, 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 ej, ej. Tym granatem to się gońcie. Ja! Ja! Yes. Yep. Point.